Nazwa krainy to miejsce pełne terroru i nienawiści. Młody krasnolud opuścił mitrylowe kopalnie, by przemierzać surowy, bezlitosny świat nazwa krainy w poszukiwaniu przygód. Uther Smokobójca! Choć nie zabił jeszcze żadnego smoka. Jeszcze. Ale się ostatnio działo. Pół roku czekania na półgodzinny odcinek. Czy było warto? No nie. Więc na razie zostawmy naszego bohatera i zerknijmy, co dzieje się chuj wie gdzie i u chuj wie kogo.
Mhm. Mhm. I ostrożnie, bo jak popełnię jeden błąd, to śmierć będzie najbardziej łaskawą rzeczą, jaka mi się przytrafi. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Kurwa. Jebana w dupę. Kurwy zapane w dupę. Kurwa jebana. Skurwys pierdolony. Ah. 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 Dobra, teraz czekamy. Oj, nie trzeba było długo. Jeszcze papier. Albo dobra, dziś się nie podcieram. O, wielki Ertuturu, przyzywam cię, byś posłużył mi swą wiedzą.
Co jest, kurwa? O Boże! Co za smród! O, o masz! I przekląłem. Jezu! Ale jak tu nie przeklinać, jak ktoś tak nasrał? To ty, kurwa, pojebany jesteś? No i pięknie pentagram. Żebym wyjść nie mógł, jakby to nie wystarczyło, by mnie poniżyć. Dobra, gadaj szybko czego chcesz i spierdalam. O Boże, jaki jebie!
Mogę cię trzymać i przyzwać kiedy chcę, więc lepiej bądź grzeczny.
A jak nie, to co?
To następnym razem zamiast kupy zamknę cię z feministką.
O matko, to już wolę to. Gówno ma większe I Q.
No właśnie. Więc teraz tak. Gdzie jest prastary kryształ Kutashini Bone?
W dupie.
Nie no, kurwa, idę po feministkę. Zachciało mu się, kurwa, pyskówek.
Czekaj, czekaj, stój, kurwa! Naprawdę w dupie. U nekromanty Leszka. Żyje on? A raczej nie żyje. W Dolinie Nieumarłych. Cóż za oryginalna nazwa. Strzegą go zastępy zombie i szkieletów.
Aha, czyli on włada kryształem.
No nie, pod latarnią najciemniej. sześćset lat temu ukryto go w dupie tego nieumarłego lorda, bo po pierwsze, primo, nie ma powodu, by tam zaglądać. Nieumarli, jak wiemy, nie jedzą, więc i nie srają. A po drugie, primo, nikt tam się nie zbliży.
Bo jest chroniony?
Nie, bo okolica nie należy do malowniczych, a przemysł turystyczny tam leży.
Eee...
No oczywiście ty nie do rozwoju, że dlatego, że jest chroniony. I ty zostałeś czarodziejem? Kurwa jak?
Poszedłem na kurs przyspieszony. Poza tym oszukiwałem na testach. Za to miałem pięć z rysunku.
Ta, widzę. Pentagram ochronny jak ta lala. Nie ma bata, by go przełamać. A, użyłeś nawet soli. Mmm, klasyka.
Dziękuję. O matko. Kebab z maślanką. To był zły pomysł.
O kurwa! Jestem wolny!
Nie, kurwa, nie zabijaj! Z tym gównem żartowałem!
Ja ci kurwa tam żartowałem! I jeb piekielnym czarem!
Kurwa, ale wstyd.
No dobra, skoro już zostałem tu przyzwany i jestem wolny, to pierdolę to piekło. Poradzą sobie tam chwilę beze mnie. Ale zacznijmy od... O, kebab! Wezmę na ostrym. Zamówić ci coś? <laughs> Żartowałem, ale nie martw się. Skosztujesz dziś baraninki. Oj, skosztujesz.
<laughs> Ale dobre, że skosztuje baraninki. <laughs> Rozumiecie? Bo tak nasra, że, że będzie musiał użyć tego <laughs> wycierucha. <laughs> A teraz zobaczmy, co u Uthera.
Wypuśćcie mnie, wy skurwysyny!
Tak, zjebany autor skierował nas na Uthera tylko po to, żeby powiedzieć chociaż jedną kwestię w tym odcinku i znaleźć się w napisach końcowych. Co za zawistna kurwa z niego! Spodobało się? Wesprzyj kanał, daj suba, zostaw komentarz i daj łapkę w górę.